Dzień dobry, hejka, cześć, witajcie, ja jestem Kasia i witam Was w nowym roku. Wracamy z podsumowaniami tygodnia, także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Ale zanim przejdziemy do podsumowania, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji na naszym kanale oraz dzwoneczka, aby najnowsze materiały Was nie ominęły. Obserwujcie nas także na naszym TikToku, Instagramie, Facebooku oraz na naszej stronie, na której codziennie czekają na Was nowe newsy. A co dzisiaj? Kolejna gwiazda odchodzi z Twoja twarz brzmi znajomo. Szymon Majewski ujawnia powód zwolnienia z TVN. Nie żyje uczestnik programu The Voice Senior. Zaśpiewała z playbacku podczas Sylwestra TVP. Teraz chce jechać na Eurowizję. Cezary Pazura wyznał, że musi prosić o pomoc psychologa. Justyna Sieńczyłło zdradziła, jak wyglądały ostatnie dni Emiliana Kamińskiego. Doda wyśmiała sylwestrowy występ Edyty Górniak. Zapłakana Joanna Kurska opuściła studio TVP. Vanessa z hotelu Paradise zdradziła, czym zajmowała się w Zatoce Sztuki. Lil Masti spodziewa się dziecka. Okej, przechodzimy do pierwszego newsa, mianowicie chodzi tutaj o Katarzynę Skrzynecką. Ostatnimi czasy do mediów została podana informacja o tym, że Katarzyna Skrzynecka została zwolniona z posady jurorki w programie Twoja twarz brzmi znajomo. W oświadczeniu, które opublikowała, można było odczuć to, że sama jest zaskoczona tą decyzją. A co było powodem jej odejścia? O tym wszystkim możecie przeczytać na naszej stronie, ponieważ tam mamy więcej informacji na ten temat. Jednak odejście Katarzyny Skrzyneckiej to nie jest ostatnia zmiana, jaka pojawi się w programie. A mianowicie dowiedzieliśmy się o tym, że z programu odchodzi również Piotr Gąsowski, który powiedział, że jest to akt solidarności z Kasią. Piotr Gąsowski od początku pierwszej edycji współprowadził program razem z Maciejem Dowborem, to też jego strata będzie na pewno dosyć odczuwalna dla widzów. Dajcie znać, czy według Was będzie to początek końca programu, czy może jednak nowa era, nowa era świetności. Czekam na Wasze opinie i przechodzimy dalej. Przechodzimy dalej, ale zostajemy nadal w temacie Polsatu i wszystkich zmian, które dzieją się wokół niego. Jak pewnie wiecie, w ciągu ostatnich kilku dni w Polsacie zaszły ogromne zmiany. Tak jak Wam mówiłam, najpierw stacja zwolniła Kasię Skrzynecką, a zaraz po tym w geście solidarności odszedł razem z nią Piotr Gąsowski. Ale nie jest to jednak koniec zmian, ponieważ zmiany niedługo zajdą na najwyższym szczeblu. A o co dokładnie chodzi? Na początku czerwca ubiegłego roku dowiedzieliśmy się, że po 25 latach współpracy z TVN-u odchodzi Edward Miszczak. Nie wyjaśnił on dokładnie, dlaczego odchodzi z TVN-u, ale powiedział, że czuje on potrzebę zmiany. I zmiana taka niedługo nastąpi, ponieważ okazało się, że już 16 stycznia zostanie on dyrektorem programowym w Polsacie. Cała sytuacja z przejściem Miszczaka do Polsatu zrobiła na tyle dużą burzę w internecie, że coraz więcej gwiazd decyduje się na komentowanie tej sprawy. I jednym z największych zaskoczeń był ostatni wpis Szymona Majewskiego, który wyznał wreszcie, dlaczego został zwolniony z TVN. A jeżeli jesteście ciekawi, co było powodem, zapraszam Was do czytania artykułu na ten temat na naszej stronie. Tam również znajdziecie informacje o tym, jakie zmiany zdążył już wprowadzić Edward Miszczak w Polsacie. Także serdecznie Was zapraszam i przechodzimy dalej. A teraz czas na krótką, ale bardzo smutną informację dotyczącą jednego z uczestników najnowszej edycji The Voice Senior. Adam Anusiewicz był jednym z wokalistów, którzy postanowili zawalczyć o swoje marzenia. Niestety niedawno TVP2 poinformowało o tym, że 61-latek zmarł przed emisją programu. Od kilku miesięcy zmagał się z chorobą, o której poinformował już w sierpniu, kiedy nagrywano odcinek z jego udziałem. W sobotę 7 stycznia miała miejsce emisja pierwszego odcinka programu The Voice Senior i tam mogliśmy zobaczyć występ pana Adama. Więcej informacji na temat całej kariery oraz o jego chorobie możecie przeczytać na naszej stronie, także zapraszam Was do czytania i przechodzimy dalej. Okej, zostajemy nadal w temacie muzyki, a mianowicie wrócimy na chwilkę jeszcze do Sylwestra Marzeń, który miał ostatnio miejsce. Podczas wspomnianego Sylwestra wystąpiły gwiazdy zarówno z naszego rodzimego podwórka, jak i gwiazdy światowego formatu. Zaproszeni przez Telewizję Polską artyści mieli umilić widzom powitanie nowego roku, ale nie obyło się tak jak zawsze bez kontrowersji i wpadek. I teraz porozmawiamy sobie na chwilkę o artystce, która w trakcie Sylwestra dała popis swoich umiejętności i bezbłędnie zaśpiewała wyznaczone utwory.
Nawet wtedy, kiedy nie miała mikrofonu przy ustach. Chodzi tutaj dokładnie o Maję Hyży, która kilkukrotnie miała swoje wejście na zakopiańską scenę. Okej, ale zostawiamy temat tych wpadek, ponieważ każdemu się może zdarzyć. Na tej samej imprezie Zenek Martyniuk też zapomniał, że ma śpiewać. No niestety, wyszło jak wyszło. Ale nie o tym wszystkim chciałam Wam powiedzieć, ponieważ informacja, z którą do Was przychodzę, to informacja o tym, że Maja Hyży będzie brała udział w preselekcjach do Eurowizji. Artystka brała udział już dwukrotnie w preselekcjach, jednak nie udało jej się pojechać na Eurowizję. Tym razem jednak, jak sama twierdzi, ma ona prawdziwy hit. Czy tak się stanie i rzeczywiście piosenka zostanie hitem oraz czy Maja pojedzie na Eurowizję? O tym wszystkim dowiemy się już niedługo. Ja sama jestem ogromną fanką Eurowizji, dlatego jestem ciekawa, czy uważacie, że Maja powinna nas zaprezentować, czy może jednak widzielibyście kogoś innego. Czekam na Wasze opinie i przechodzimy dalej. I muszę Wam powiedzieć o występie, który już przed Sylwestrem był bardzo hucznie zapowiadany. A mianowicie chodzi tutaj o występ Edyty Górniak razem z jej synem Alanem Krupą, a raczej z Enzo, ponieważ taki pseudonim artystyczny przybrał. Wspólnie na scenie zaprezentowali dwie wiązanki utworów, na które składały się największe hity muzyczne. Cały występ Edyty Górniak dokładnie przeanalizowała Doda, czyli jej najserdeczniejsza koleżanka. I myślę, że z tej analizy Edyta Górniak na pewno nie będzie zadowolona. Całe nagranie znajdziecie w artykule na naszej stronie, także zapraszam Was do czytania. I jak sama Doda przyznała, niektórzy mogą odebrać to za złośliwe i sarkastyczne, ale absolutnie tak nie jest. Dla niej było to rozkosznie zabawne. A teraz czas na ostatnią informację dotyczącą tematów około telewizji polskiej. Jak pewnie wiecie, jakiś czas temu Jacek Kurski został odwołany z funkcji prezesa stacji. Po tym wydarzeniu pojawiło się dużo spekulacji na temat przyszłości jego żony w telewizji. Sam Jacek Kurski w jednym z wywiadów podkreślał, że gdy tylko będzie to możliwe, to poprosi on swojego następcę o to, aby Joanna Kurska mogła wrócić do pracy. I tak też się stało, wróciła i kierowała pytaniem na śniadanie. Jednak spekulowało się o tym, że jej dni są policzone. Informacja okazała się prawdą i 5 stycznia w czwartek zakończyła ona swoją współpracę z Telewizją Polską. Nie obyło się oczywiście bez łez, ale Joanna mogła znaleźć wsparcie u swojego męża, który czekał na nią pod studiem. A jeżeli chcecie zobaczyć zdjęcia z całej tej sytuacji, zapraszam Was do czytania artykułu na ten temat i przechodzimy dalej. A teraz czas na newsa dotyczącego Cezarego Pazury. Trudno nie zauważyć, że w ostatnich latach Cezary Pazura przeszedł imponującą metamorfozę. Aktor zaczął dbać o swoją dietę oraz zaczął chodzić na siłownię, co poskutkowało zmianą jego sylwetki. Na plus oczywiście. Pazurowie ostatnimi czasy gościli w programie Izabeli Jonachowskiej, w którym opowiedzieli o swojej relacji. I jak sam Cezary przyznał, jego zmiana sylwetki nie jest spowodowana tylko chęcią przypodobania się fanom, ale także swojej żonie Edycie. Różnica wieku między małżonkami wynosi aż 26 lat i chyba właśnie ona stała się pewnym problemem dla Cezarego. Problem stał się na tyle poważny, że Pazura myśli o tym, aby udać się do psychologa i najprawdopodobniej niedługo będzie miało to miejsce. A co się takiego stało i o co dokładnie chodzi? Zapraszam Was na naszą stronę, tam znajdziecie więcej informacji na ten temat. Ok, a teraz czas na newsa dotyczącego Vanessy Wietrzyk. Vanessa już w przeszłości była powiązana z show biznesem i przez wiele lat pracuje ona jako ringer. Jednak największą rozpoznawalność przyniósł jej udział w hotelu Paradise. Jakiś czas temu w rozmowie dla Party.pl celebrytka opowiedziała o swojej znajomości z Blanką Lipińską, która jak się okazało była jej szefową. Dziewczyny często bywały w Zatoce Sztuki, o której ostatnio jest dosyć głośno za sprawą Iwony Wieczorek. Internauci dopytywali ją, na jakich zasadach pracowało się w Zatoce, o czym celebrytka postanowiła powiedzieć na swoim Instagramie. A co takiego powiedziała? Zapraszam Was do czytania artykułu na ten temat, tam macie całą jej wypowiedź. A teraz czas na szybką informację dotyczącą świętej pamięci Emiliana Kamińskiego. Jak pewnie wiecie, niedawno aktor niespodziewanie odszedł z tego świata w wieku 70 lat. Gdy tylko informacja ujrzała światło dzienne, pojawiło się wiele informacji na temat jego stanu zdrowia. Mówiło się o tym, że od kilku miesięcy czuł on się gorzej i ewentualne właśnie problemy z oddychaniem oraz operacja, którą przeszedł niedawno, mogły być przyczyną śmierci. Rodzina aktora nie komentowała żadnych medialnych doniesień ani nie wydała żadnego oświadczenia, jednak kilka dni temu Justyna Sieńczyłło, czyli ukochana żona Emiliana Kamińskiego, Postanowiła udzielić pierwszego wywiadu po pogrzebie. Wyznała, że aktor przygotowywał ich wszystkich na ten moment już od jakiegoś czasu. Wyjaśniła także, co stanie się z Teatrem Kamienica, czyli z miejscem, w które Emilian włożył bardzo dużo serca. Nie powiedziała jednak dokładnie, na co zmarł Emilian, ale zrobił to Tomasz Stockinger, który wyjawił, co było przyczyną śmierci aktora. Całą opowieść Tomasza oraz przyczynę śmierci 70-latka znajdziecie na naszej stronie, także zapraszam Was do czytania i przechodzimy do ostatniego newsa. A teraz czas na bardzo szybkiego, ale bardzo radosnego newsa, ponieważ jeżeli jeszcze nie wiecie, ostatnimi czasy jedna z największych influencerek w Polsce, czyli Lil Masti, poinformowała o tym, że spodziewa się dziecka. Jak wiemy, Aniela przez ostatni czas występowała w galach freak fightowych, w których dawała super pojedynki, jednak poinformowała ona o zakończeniu kariery, ponieważ chciała skupić się na macierzyństwie. Udało jej się to i kilka dni temu dowiedzieliśmy się o tym, że po raz pierwszy zostanie ona mamą. I od tego czasu na Instagramie pojawia się coraz więcej zdjęć oraz różnych tematów właśnie dotyczących ciąży. Wstawiła ona także filmiki z reakcjami jej oraz jej partnera na to, że spodziewałem się dziecka. Także jeżeli chcecie zobaczyć coś bardzo uroczego, to zapraszam Was na nasz portal, tam znajdziecie cały ten filmik. No i co? To było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się cieplutko, stawiajcie łapki w górę, suby oraz obserwujcie nas, tak jak Wam mówiłam. Trzymajcie się. Pa, pa!